Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Minecraft Online. Dzisiaj jesteśmy przed bramą główną miasta i dzisiaj chcę zająć się wykończeniem jakby przodu tej bramy. Znaczy chcę po prostu zrobić to, co jest tutaj, tylko po prostu tam. Mamy górę, <clears throat> która początek muru zaczyna się tutaj, czyli de facto musimy jeszcze tak kilka kratek dalej to rozkopać, ale na razie się zajmiemy rozkopaniem tej góry do tego punktu. Normalnie ze starego Goldminesa pamiętam, jak równałem teren pod miasto, ale nie główne, tylko <clears throat> mojego kolegi. Wtedy miał nick Szaten, a teraz jest Pan Cienisty i to jest jego w sumie serwer, tak jak już mówiłem. W sumie bardzo pochłonął mnie ten projekt tego miasta Sokoła, więc chcę po prostu dużo czasu mu poświęcać i przy okazji nagrywać dla was materiały właśnie z tego miasta, żebyście po prostu widzieli, że coś się dzieje na nim. A co ciekawego na serwerze? Na serwerze no, cały czas buduje się RPG. Sądzę, że chociaż to jest pewne, to jest niepotwierdzona informacja, pewnie już jakoś na finiszu są prace. Dawno nie było informacji od kogoś budowniczego z RPG. Ale wystarczy, że zapytam się jednego z budowniczych i chyba sądzę, że już jakoś będzie niedługo serwer odpalany. Więc zapraszam na RPG. Jak serwer ruszy, to na pewno tam jakiś jeden odcinek nagram z cyklu Minecraft Online. A teraz zajmujemy się właśnie miastem Sokoła. Więc Nie będę timelapsa na razie puszczał, ponieważ chcę, żebyście trochę popatrzyli, jak kopę, trochę tam pogadał dla was. Co do moich planów jeszcze, co do w ogóle tego projektu, czyli tego miasta Sokoła, jest tak, że chcę, no najpierw chcę zrobić mury same, później wyrównać całe miasto. Wyrównać, to znaczy, żeby na jednej wysokości się znajdowało. Z tego co widziałem, to drogi porobione są na Y69 i chyba właśnie będę się tego trzymał. I patrzę, że w niektórych miejscach jest właśnie trzeba będzie trochę rozkopać, gdzie niegdzie zapełnić. Więc tak. Jeszcze miałem ciekawy pomysł do tego miasteczka, no, tego projektu, żeby umiejscowić je w środku wody, gdzieś na jakimś oceanie. Oczywiście tutaj bym musiał już koniecznie użyć World Edita. Mówiłem wam, że nie będę z niego korzystał, ale przy takiej wielkiej rzeczy chyba będę musiał. Również dobrze mógłbym tą skopać tą górę World Editem, ale jak powiedziałem, że nie będę korzystał z World Edita, albo będę korzystał bardzo rzadko w wyjątkowych sytuacjach, okolicznościach, dlatego będę się tego trzymał. Jestem ciekawy, bo teraz właśnie nie mam tego limitu na YouTube, więc mogę dla was wrzucać dłuższe materiały. Ale nie chcę, żeby one przekraczały jak na razie 20-25 minut. Chyba że będziecie chcieli więcej, no to wystarczy napisać stosowny komentarz. A chyba jeszcze tutaj to. Dlatego uważam, że ten pomysł z wrzuceniem tego całego projektu na morze, czy jakiś ocean, po prostu na jakąś dużą połać powierzchni, gdzie jest po prostu wszędzie woda. To jest w tym stylu jak kwadratowa masakra SKKF, gdzie po prostu mają teren 200, 200, tam chyba 250 kratek promienia. Promień ma... Nie wiem, jakoś słuchałem tego, ale w sumie jakoś nie przywiązywałem do tego wielkiej uwagi. Już nie pamiętam. Tak czy inaczej mają jakąś tam ograniczoną powierzchnię mapy, po prostu muszą się na niej jakoś zagospodarować i wspólnie żyć. Dlatego właśnie chcę coś takiego zrobić, że całe to miasto będzie po prostu to będzie znajdowało się na wodzie, lecz nie będzie pływało na wodzie, tylko po prostu będzie przytwierdzone murami, tam, jakimiś tam podporami. Nie wiem, jak jeszcze to wymyślę. Coś na pewno wymyślę. Dlatego najpierw chcę skończyć mury. Po murach zrobię przenosiny na wodę. To znaczy teraz mam taki pomysł, że przeniosę je na wodę i potem będę po prostu wykończał jakby środek Muzyka trochę za głośno. Chcę, no właśnie, to na wodę i potem chcę właśnie wykańczać środek. Cały projekt będzie miał szerokość około 80, około, bo nie liczyłem. Tak więc długość nie wiem, jaka będzie. No dobra. Powiedzmy, że będzie miał szerokość 100 kratek, a długość to jest do samego portu, którego robiliśmy ostatnio, to jest duża odległość, dlatego ja nie chcę, żeby to po prostu było w prostokącie, żeby to nie był taki jamnik. To będzie mało interesująco wyglądało. Ale jeszcze zobaczymy. Na pewno chcę zrobić właśnie ten jeden port, ale w sumie chociaż jak chcę to przenieść na wodę, to mi ten port jest tam w ogóle niepotrzebny, więc mógłbym port zrobić przed głównym wejściem do miasta. Tam po prostu jakieś domki takie rybackie, jakiś tam kuter, jakiś statek zbudować. Nie wiem, jeszcze tak to był taki luźny pomysł w sumie, żeby do wody się przenosić. No ale sądzę, że jest dość ciekawy i po prostu nie będę musiał się martwić, że to jest po prostu tak ścięty teren. Po prostu go skopiuję, a na miejsce tego, co tutaj mamy, to nie wiem, po prostu jakąś pustynię zrobię tak. Nie wiem, coś będę musiał pokombinować. Chcę po prostu, żeby ten teren wyglądał jak najbardziej naturalnie. Chociaż wiem, że naturalny już nie będzie. Albo po prostu jakoś uformuję te góry, żeby wyglądało ładnie. Wiecie co, naprawdę jeszcze nie mam takiej spójnej koncepcji, bo ta woda, żeby to miasto. No ten projekt był na wodzie, tak powiedzmy, taki to jest mój luźny pomysł, a teraz jak w sumie myślę nad tym bardziej, to w sumie, że będzie dużo się bawienia, bo teraz tutaj Sokół wykorzystał, że nowy generator mapy wykorzystał, żeby była mapa generowana na starszym generatorze i po prostu ścięło biom i po prostu to wykorzystał. Cały czas mówię o tym Sokole, ale to jest w sumie jego wizja, jego początkowa wizja. Ja po prostu ją kontynuuję i dorzucam coś swojego. A w sumie nie zobaczyłem, ile nagrywam. No dobra, to trudno.
Dobra, wiecie co? Zobaczcie, ile mam jeszcze do skopania. Tak więc tutaj puszczę jakiegoś krótkiego timelapsa i zobaczymy się, jak usłyszymy się, to znaczy wy mnie usłyszycie, jak będę kolejne etapy pracy wykonywał. Tak więc timelapse.
The secret codes, the marigolds, the twisted subway lines, the cheap motels, the dinner bells, the buzzing neon signs, the candy stores and filthy whores, the rotting picket fence. Somehow all this folderol is starting to make sense. Oh. The splintered rope, the microscope, I thought I had it all figured out. The magazine, the TV screen, the faces burned with doubt. It swirled and twirled this tiny world until it somehow all made sense. This apple tree epiphany, this fleeting glimpse of common sense, and now I'm screaming on the crowded streets. I'm telling everyone I meet, but no matter what I try to say, I'm only whispering. The fire codes, the one-way roads, the government conspiracy, the thin facade, the red man's god, it all just seems so clear to me. And the foreign places with the hungry faces and the broke down Chevrolet, the race to see the ending past, the stops along the way, and now I'm screaming on the crowded streets. I'm telling everyone I meet, but no matter what I try to say, I'm only whispering. But no matter what I try to say, no one is listening.
Mimo że nie skończyłem jeszcze kopania właśnie tej góry, to tak w międzyczasie, nie wiem czy zauważyliście, zatrudniłem gracza Krzysiu. To jest nowy gracz i jest chętny do pomocy, więc czemu nie? W sumie go wziąłem. Niech pomoże, góra jest sporawa, więc dla każdego, każdy niech se pokopie i niech ma jakąś tam małą cegiełkę w tym projekcie. Mimo że jeszcze nie skończyłem, tak więc żeby was nie nużyć za bardzo oglądaniem tego timelapsa, no chyba że to oczywiście lubicie. <laughs> Czy nie mogę użyć komendy set 0? <laughs> Nie chcę. No jak nie chcę, to niech nie robi. Ojej. Tak czy inaczej jest sporo kopania. Zresztą jak widać. W sumie powiedziałem Krzysiowi, żeby go dokopał dotąd, nie? Ale w sumie jakby ta cała góra została ścięta, to byłoby i tak spoko. No ale w sumie ja już to sam zrobię, tak sądzę. Tutaj jakiś chunk się nie wygenerował. Tak jakoś dziwnie się wygenerował. No ale trudno. Tak czy inaczej robimy dalej. Sądzę, że już powoli będzie trzeba tutaj działać. Tak, dobra. No to nie wiem, no to się mogę się później tym zająć, z rozkopaniem tego później. Ponieważ teraz będzie mi potrzebny sandstone, którego i tak mam. Chyba na razie tylko on. A, jeszcze wełna. Wełna się przyda. Wełno. Jeju, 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 jeju. O Boże, no tak, no ale mój błąd, mój błąd, mój błąd, sorry. Właśnie dlatego właśnie muszę patrzeć na projekt Sokoła, bo w projekcie jest tak, że jak jest wełna, czyli tutaj, dobra, tak sobie szybko zjadę, to tu wełna musi dalej być. Dobra, to mogę usunąć.
I tutaj wcięcie dwie kratki. Pierwsza, druga. Just like that chyba. Chyba coś takiego. I tutaj dwie kratki jeszcze sandstone. Sandstone. Tutaj, tutaj, tak, tak. Dobra, sprawdźmy, jak to było. Tutaj było ten płytka, tu teraz tu. Weźmiemy, postawimy pochodnie. A właśnie, jeszcze będzie nam potrzebne pół płytki. Pół płyteczki tutaj. Piaskowe płyty, o, sorka. Piaskowe płyty nam są potrzebne. Tak. O, i coś takiego będzie. Krzysiu, dzień ci jest potrzebny. Patrz. Masz swój dzień. <laughs> Dobra, trochę go strollowałem. Ale tak chyba tutaj będę musiał... No, oczywiście, można i tak. No. Sorki za te, że musicie słuchać, jak myszką operuję. No ale niestety. O, i chyba tu będzie ta sama sytuacja, co przy budowaniu przy wodzie. O. Dobra, ile szerokości ma ten mur? Chyba ma 3. Nie, 2, 3. 3 ma. Co ty głośno ta muzyka? Ma 3. A, tu coś mi jest za nisko. Bo ja tam mogę spokojnie sobie skakać, no.
A to może właśnie tak to było? Czy jakbym był tutaj? No chyba tak właśnie było. Bo właśnie mam tak. Ale tu jest niewymiarowo. Czyli po prostu jest błąd w projekcie. Z tego co widzę. Nie, jak jest dwa, no to dwa musi być. To znaczy... Jak spotkam Sokoła na serwerze, to się go spytam. Czy on przypadkiem tu coś nie popsuł? No właśnie. Skrzynki mu postawię. Set chest. Tak, miałem nie korzystać z World Edita, ale w sumie z ustawienia na skrzynki to... No dobra, na razie tam nic nie wsadzam. A, pochodnie. No i chyba właśnie coś takiego będzie wyglądało. Just like that. Tylko po prostu tu będzie trzeba skopać, tu będzie po prostu trzeba tak fajnie, fajnie jeszcze wyrównać. I te latające dirty ze stone zepsuć, kurde. Usunąć je.
Tak, o co chodzi z tym banem? Ta, po prostu Princess uznała, żebym im nie przeszkadzał, to dostałem bana. <laughs> Fajna sytuacja, ciekawa. No ładnie się nakopał. Dobra, to wiecie co? Ja po prostu będę robił ten mur i po prostu zobaczycie timelapse.
All I got's this same old plot and a rusty set of strings. But I'll rehearse this same old verse until there's nothing left to sing. But no matter what I try to say, I'm only whispering. No matter what I try to say, nobody's listening. No matter what I try to say, I'm only whispering.
Oj, chyba z serwerem coś jest nie tak, tak więc ja już dokończę to po prostu poza odcinkiem, bo tam jak zauważyliście jeszcze tam odwaliłem jedną rzecz. Po prostu zapomniałem o szerokości muru i muszę jeszcze rozkopać bardziej tą górę, tak więc w tym odcinku to wszystko. Dzięki wam za oglądanie, zapraszam was do komentowania, oceniania i subskrybowania mojego kanału. Mówił Cebul i cześć.